Naszym gościem w studio jest dzisiaj Henryk Babuśka, wójt gminy Legnickie Pole. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Gospodarza gminy gościmy nieprzypadkowo. Otóż szykuje się coś, czego jeszcze w Legnickim Polu nie było, ale żebym była uczciwa, muszę powiedzieć, że nie było we współczesnych czasach, bo będziemy nawiązywać do historii. Czeka nas wydarzenie zrealizowane z rozmachem, no właśnie, jakiego jeszcze nie było. 1-2 maja to najważniejsze na początek, żeby sobie zaplanować w kalendarzu. Czeka nas wielki piknik historyczny.
Oczywiście, że tak, serdecznie zapraszamy. Hasło tegorocznego naszego spotkania Legnickie Pole, tu możesz stracić głowę. Jest to pomysł na przypomnienie historii dobrą zabawą oraz jest to możliwość wypromowania, tak myślę, gminy Legnickie Pole.
Co nas czeka?
Drodzy Państwo, otóż 2 dni. Pierwszy dzień to jest głównie pielgrzymka służb mundurowych. To drugiego dnia oczywiście odbędzie się rekonstrukcja, natomiast jeżeli chodzi o dzień pierwszy, w ogóle o 2 dni, warsztaty, spotkania ze średniowiecznym rzemiosłem, średniowieczny rynek, gry i zabawy plebejskie, spotkanie z muzyką folkową, spotkanie z kulturą mongolską. I tutaj atrakcję przygotował ambasador Mongolii, pan Bata Nekmen. I tu czekają nas występy mongolskich zespołów folklorystycznych oraz pokaz 3 tradycyjnych sportów mongolskich. Zapasy, strzelanie z łuku, strzelanie z kości.
Brzmi groźnie.
Brzmi groźnie, aczkolwiek w związku z tym strzelaniem z kości też proponujemy warsztaty, na których będziemy pokazywać, jak też to się ten sport mongolski wygląda w rzeczywistości. Będzie miała miejsce też wspólna wystawa pod hasłem Współczesna Mongolia oraz o piśmie Mongołów. Przygotowane też będą dania tatarskie na ogromnej patelni. Występ grup teatralnych, w tym Teatru Ognia z widowiskiem Prometeusz. Główną atrakcją jest oczywiście inscenizacja bitwy. Tu w tym miejscu chciałbym podziękować wszystkim osobom, które włączyły się mocno w przygotowanie tej bitwy, między innymi zespół Struktura z Koskowic, oprócz tego grupa kilkunastu mieszkańców gminy Legnickie Pole, która czynnie włączyła się w przygotowania strojów, przygotowanie spotu reklamowego, który już obejrzało ponad 30 tysięcy osób. I tu podziękowania głównie osobom, które brały udział w przygotowaniu tego spotu. Podczas obchodów na scenie wystąpi m.in. zespół dziecięcy z Koskowic i mieszkanki DPS-u.
Patronat honorowy nad naszym świętem objął wojewoda dolnośląski, marszałek województwa dolnośląskiego, starosta legnicki, prezydent miasta Legnicy. Nie odbyłaby się nasza impreza bez sponsorów i tutaj duże podziękowanie należy się Fundacji KGHM, która udzieliła głównego wsparcia, jeżeli chodzi o finanse. I tak sama rekonstrukcja 2 maja rozpocznie się o godzinie 16:30 z wiadem tatarskim. Natomiast sama inscenizacja będzie miała miejsce w Jarze przy ulicy, jak my to nazywamy, Gniewomierskiej. Są to okolice motelu Dworek. Sama bitwa rozpocznie się o godzinie 17, potrwa około 60 minut. Muzykę autorską przygotował kompozytor Piotr Broda. Na polu bitewnym przewidujemy występ około 100 rekonstruktorów oraz kilkudziesięciu statystów, mieszkańców gminy Legnickie Pole. Są to indywidualni pasjonaci epoki, łucznicy z okolicznych klubów członkowskich, różnych braterstw rycerskich. Stronę mongolską zapewni Fundacja Fobisgobi z Raczkowej. Będzie ogień, będzie dym, będą potyczki. Wszystkich chętnych serdecznie zapraszamy do udziału w inscenizacji.
Bitwa, oczywiście chodzi o bitwę pod Legnicą, 1241 rok, 775. rocznica tej bitwy.
775. My tutaj jakby chcemy wrócić do tradycji, ponieważ pierwsza inscenizacja odbyła się przy udziale Teatru Dramatycznego w Legnicy. Wówczas aktor Jerzy Zelnik włączył się mocno w organizację, ale to było lata temu. Chcemy wrócić do tradycji. Serdecznie Państwa zapraszamy na rekonstrukcję wydarzeń historycznych XIII-wiecznych.
Będzie się działo, będzie bitewny kurz, a że ta walka jest nie na żarty. Mieliśmy okazję się o tym przekonać nawet na konferencji prasowej, kiedy krótka inscenizacja miała nam pokazać, jakie czekają nas emocje i emocje były.
Emocje były, oczywiście, jak pani redaktor zauważyła słusznie, jeden z uczestników doznał lekkiej kontuzji. Chcę zapewnić, że wszystko już jest w porządku, będzie brał udział w inscenizacji. Otóż też odpowiednie zabezpieczenie jest potrzebne, ponieważ, tak jak pani wspomniała, nie na żarty są to potyczki przy udziale broni siecznej, dlatego też wszelkiego rodzaju kwestie bezpieczeństwa tutaj zapewniamy.
2 dni w Legnickim Polu, 1-2 maja, święto wyjątkowe. Naprawdę będziemy mogli się poczuć, że przenieśliśmy się w czasie, klimat historyczny, sam rynek zmieni się właśnie w taką historyczną wioskę. Pozwala na to przecież i architektura, i zabytki Legnickiego Pola. Idealnie się to chyba wszystko razem łączy i wpisuje.
Wszystko się razem komponuje, wymiar bazyliki, wymiar całego terenu wokół, wymiar, tak jak pani redaktor wspomniała, rynku, który też będzie pięknie udekorowany. Tutaj mamy szereg tych różnych stoisk, współczesnych, średniowiecznych stoisk, na których będą prezentacje różnego rodzaju rękodzieła artystycznego z tamtego okresu. <clears throat> Przepraszam bardzo, także dużo będzie się działo. Liczymy na to, że Państwo zaszczycicie nas swoją obecnością.
Atrakcji nie zabraknie.
Ważne informacje dla wszystkich przyjezdnych. Parkingi w Legnickim Polu bezpłatne.
Oczywiście, że parkingi bezpłatne będą grupy wolontariuszy łącznie ze strażakami, którzy będą kierowali ruchem. Będziemy udostępniać parkingi, będziemy robić wszystko, żeby zapewnić Państwu jak najlepszy, jak najciekawszy pobyt.
Nie tylko parkingi bezpłatne, ale wstęp na wszelkie wydarzenia w ciągu tych dwóch dni także bezpłatny.
Oczywiście, że tak. Tak jak wspomniałem, od dnia pierwszego, w którym będzie pielgrzymka, odbędzie się też pielgrzymka służb mundurowych. Tutaj przewidujemy też występ orkiestry wojskowej. Zapraszamy serdecznie. Msza święta w Bazylice o godzinie 13. Po dzień następny, zakończony rekonstrukcją o godzinie 17 na wszystkie te uroczystości. Wstęp jest bezpłatny. Tu godzi się też powiedzieć, że dnia pierwszego około godziny 19 w Bazylice jest przewidziany występ zespołu Śląsk. To jest jedna z atrakcji przygotowanych przez naszego księdza proboszcza.
Zapraszamy bardzo serdecznie. 1-2 maja. Nie musicie tej majówki spędzić w domu przed telewizorem. Możecie brać udział w tych wydarzeniach. Jak się słowo rzekło, wszystko jest za darmo, łącznie z parkingami. To informacja dla przyjezdnych. Musimy się tam spotkać. Dajmy się przenieść w czasie. Poczujmy historię niemal na własnej skórze.
Oczywiście, że tak. Zapraszam serdecznie i liczę na Państwa obecność.
A zapraszał wójt gminy Legnickie Pole Henryk Babuśka. Dziękuję Państwu.